Na S and P pięćset mieliśmy już siódmy z rzędu tydzień spadków. W piątek dwudziestego maja otarliśmy się nawet o techniczną bessę, kiedy to notowania tego indeksu były już o dwadzieścia procent niższe od styczniowych szczytów. Na koniec sesji wyszliśmy jednak w górę. Jak radzi sobie mój portfel akcji i jaki mam plan na tak dużą zmienność na rynku, jaką ostatnio widzimy? Zapraszam. Ogromną zmienność możemy najbardziej zauważyć na mniejszych spółkach wzrostowych, takich jak Upstart, który od marca do maja potrafił stracić osiemdziesiąt dwa procent, ale były okresy, gdzie można było kupić i zarobić około tutaj czterdzieści procent, tutaj trzydzieści procent, po ostatnich spadkach osiemdziesiąt procent w górę. Podobnie na przykład z Unity Technologies, tu nie wygląda na to, żeby tu jakieś było mocne odbicie, ale zobaczcie, że to jest też tak naprawdę trzydzieści sześć procent w górę w ciągu ponad troszeczkę tygodnia. Co myśli legendarny inwestor Peter Lynch o zmienności?
I, I love volatility. I, I think I remember when uh, in nineteen seventy-two the market went from uh, uh, down dramatically, and Taco Bell went from fourteen to one. They had no debt. They never had a, a restaurant close. And uh, I started buying at seven, but I, I kept onto it, and it went to one. And uh, it was the largest position in Magellan in nineteen seventy-eight when it was bought out for, by forty-two dollars by Pepsi-Cola. And I think it would have gone to four hundred if they didn't buy it out. I think volatility is terrific. Human nature hasn't changed a lot in twenty-five thousand years. And some event will come out of left field, and uh, the market will go down or the market will go up. So I, volatility will occur, and markets will continue to have these ups and downs. I think that's a great opportunity if people can understand what they own. If they don't understand what they own, they can own mutual funds, try and figure out what mutual funds they own, and keep adding to it. Over, basically, corporate profits have grown about eight percent a year historically. So corporate profits double about every nine years. The stock market ought to double about every nine years.
W kontekście mojego portfela akcji indywidualnych możemy zobaczyć, że po tych wszystkich spadkach dochodzę do momentu, kiedy na koncie mam tyle samo pieniędzy, co wpłaciłem przez ostatnie prawie dwa lata. Zobaczcie, że tutaj w szczytowym momencie miałem sto szesnaście tysięcy przy wpłacie dziewięćdziesięciu siedmiu, jeszcze tutaj w marcu, i minęły dwa miesiące i mamy tutaj zrównanie, także jak widzicie minus cztery i pół tysiąca dolarów. Jeśli porównam cenę zakupu akcji i aktualną cenę, sporo spółek na sporym minusie, Amazon trzydzieści procent, Alibaba cały czas tutaj pięćdziesiąt procent, Meta Platforms dwadzieścia pięć procent, Universal Display trzydzieści procent, Intel szesnaście procent, PayPal trzydzieści sześć procent. Mamy tu małego rodzynka w postaci ExxonMobil, który jest warty prawie trzy razy więcej niż koszt, za jaki kupowałem akcję. Natomiast nie zmienia to faktu, że ogólnie na całym portfelu jestem sporo na minusie, zwłaszcza w ostatnim czasie. Ale sprawne oko zobaczy już moją nową spółkę w portfelu, Nvidia. Wystartowałem z tą pozycją, kupiłem trzy akcje po sto sześćdziesiąt osiem dolarów. I zobaczymy, jak sentyment dotyczący tej spółki będzie wyglądał w najbliższym czasie. No bo startowa pozycja waży w całym tym portfelu akcji dwa przecinek trzy procent, a chciałbym mieć oczywiście trochę więcej w Nvidii. Do tego dokupiłem jeszcze trzy akcje PayPala na tych spadkach, także tutaj typowe uśrednianie ceny. I jeszcze jedną akcję dokupiłem Lowe's, też ostatnio Lowe's dosyć mocno spadał. No i jesteśmy na etapie, kiedy coraz mocniej zastanawiam się, czy nie odpalać już amunicji z większą gotówką, tą częścią gotówki gotową do inwestowania właśnie w ramach jakichś spadków. Obiliśmy się o ten moment bessy w piątek i stwierdziłem, że muszę jednak sobie bardziej dokładnie oznaczyć ten moment, kiedy wchodzę z tą gotówką, bo wcześniej mówiłem, że jak tam przekroczy dwadzieścia procent od all time high, no to wtedy wchodzę. Tylko jeśli mamy takie przekroczenie w trakcie sesji w jeden dzień, ale jednak kończymy tą sesję ponad ten jakiś psychologiczny limit, tak teraz trochę bardziej uszczegółowiłem sobie ten moment i to znaczy, że jeśli skończymy tydzień poniżej właśnie tej kreski, to wtedy będzie ten moment dla mnie, żeby odpalać działa. I sam w sumie się zastanawiam, czy moment, jeśli skończymy dzień na rynku, czy tydzień poniżej dwudziestu procent od all time high w tej tak zwanej technicznej bessie, jak będzie reagował rynek, jak będą reagowały te wszystkie boty, te wszystkie algorytmy, które kupują i sprzedają akcje. Czy na przykład będziemy widzieć szybkie jakieś zanurkowanie w dół właśnie tym spowodowane, czy jednak aż tak źle nie będzie. Natomiast tak jak mówię, jeśli zakończy się tydzień poniżej, tak naprawdę poniżej trzy tysiące osiemset trzydzieści na S and P pięćset, to będzie dla mnie sygnał, że mogę przelewać, e, środki, wtedy też sprzedam tą część moich obligacji amerykańskich, no i udam się na zakupy i zobaczymy, jakie okazje rynek przyniesie. Bardzo ciekawą spółką w moim portfelu w kontekście tego, jak się zachowuje jej kurs, jest Activision Blizzard. Ta cena tutaj będzie oscylowała wokół siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu maksymalnie, wydaje mi się, dolarów. Ani ona nie spada mocno, ani nie, nie pójdzie w górę, no bo wiemy, że tam chyba Microsoft kupuje za dziewięćdziesiąt dwa dolary. Czy dojdzie do skutku, e, tego dealu, to jeszcze nie ma pewności, no ale nawet Warren Buffett gra pod to, że jednak Microsoft przejmie Activision Blizzard. I co ciekawe, przy tej cenie siedemdziesiąt siedem dolarów, jeśli Microsoft przejmie po dziewięćdziesiąt dwa, no to mamy w cudzysłowie oczywiście pewne dziewiętnaście procent zysku. W niewiadomym jeszcze terminie, ale no powiedzmy koło roku. Także tutaj też się zastanawiałem, czy nie dołożyć do Activision Blizzard i zagrać trochę pod to, że Microsoft faktycznie kupi te akcje. No ale jak widzicie, na razie się nie zdecydowałem. Na razie chciałem właśnie dołożyć Nvidię do portfela. Akcje Nvidii od początku roku spadły już o czterdzieści pięć procent, także poczułem, że to już ten moment, kiedy mogę zaczynać pozycję. Natomiast w ogólnym kontekście, w cał-, całości portfela, no to Nvidia właśnie powyżej dwóch procent na razie waży, także chętnie będę dokupywał. Mam nadzieję, że jeszcze cena spadnie w dół. I to jest to, co Peter Lynch mówił, powinniśmy doceniać, powinniśmy korzystać z tej okazji, jaką mamy podczas przecen, podczas zbyt dużej zmienności na rynku. Jedynie czego mi brakuje w takich, w takim momencie to dolarów, wolnych środków do inwestowania, ale też właśnie dolarów, których no teraz przy obecnym kursie też gorzej jednak wychodzimy, wpłacając złotówki i zamieniając na dolary, ale tak naprawdę no tutaj nic innego nie zrobimy. Jeśli już nie mamy dolarów, no to musimy się po prostu pogodzić z tym gorszym kursem. Natomiast w mojej opinii w długim terminie, uśredniając co miesiąc, kupując jakieś spółki amerykańskie, to w długim terminie to nie ma specjalnie znaczenia ten kurs. Mimo wszystko wiadomo, że chcielibyśmy kupować te dolary jak najtaniej. Tu jeszcze a propos N V D A, to mam nadzieję, że wszyscy widzowie, którzy pisali mi, że szkoda, że już nie inwestuję dywidendowo, to ukłon w ich stronę. Potężna spółka dywidendowa Nvidia wypłaci mi w tym roku. Z tych trzech akcji powinienem otrzymać ponad dwa złote w całym roku, także stopa na poziomie zero przecinek zero dziewięć procent, inaczej mówiąc osiemnaście groszy miesięcznie. W kontekście moich ostatnich zakupów mogę powiedzieć, że to jest bardzo wysoka stopa. Ale tak szczerze mówiąc, to nie wiem, jaki jest sens wypłacania takiej dywidendy. Mam nadzieję, że z biegiem lat jednak Nvidia trochę więcej będzie przeznaczać na tą dywidendę w przyszłości, albo przestanie w ogóle ją płacić, bo to chyba większego sensu nie ma. Tyle na dziś, taki krótszy update, trochę mam ostatnio mniej czasu na nagrania. Chciałem wam tylko pokazać, że jeśli wy macie tutaj na czerwono portfel, macie dosyć duże spadki, to nie jest nic niezwykłego. Wszyscy tak mają, zwłaszcza tacy inwestorzy jak my, gdzie posiadamy pojedyncze akcje i dosyć duże alokacje w ramach pojedynczych akcji. Tak rynek właśnie wygląda i przekazem dzisiejszego odcinka jest to, żeby docenić tą zmienność, a nie jej się bać. Mam nadzieję, że nie wymiękacie, nie sprzedajecie, nie panikujecie, nie próbujecie tutaj wielkiego market timingu. Jeśli macie tutaj problemy z takimi spadkami, to najlepiej nie wchodzić, nie, nie sprawdzać notowań. Gdyby nie te nagrania do YouTube'a, to też ja bym tak często nie patrzył, co się dzieje, także chłodna głowa, dokładamy pieniądze i w długim terminie powinniśmy być bardzo zadowoleni, że mieliśmy właśnie taki tutaj pullback, super spółki, atrakcyjnie wycenione, no tak naprawdę o to chodzi. Dzięki wszystkim za obejrzenie, niech procent składany będzie z wami.